Polska wygrywa ten historyczny konkurs super duet, duetów w rywalizacji w ramach Pucharu Świata, właściwie Pucharu Narodów. Zatem zdobywamy za ten konkurs dwieście punktów w klasyfikacji Pucharu Narodów.
No, przepiękny wieczór, przepiękny wynik. Fantastycznie się to wszystko ułożyło ku ogromnej radości tych tysięcy kibiców. Niech tam nastąpi święto polskich skoków, niech poczują się nasi zawodnicy jak u siebie, o ile nie czują się tak cały czas, bo, bo trudno, żeby było inaczej, skoro cały czas słyszą polski język, skoro słyszą doping y, tych ludzi, którzy przejechali setki kilometrów, może tysiące kilometrów, żeby obejrzeć z bliska chłopaków, których na co dzień oglądają tylko w telewizji albo w przekazach internetowych. Teraz mieli ich wreszcie na wyciągnięcie ręki i biało-czerwoni nie zawiedli oczekiwań polskich kibiców mieszkających w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie. Nie zawiedli tych oczekiwań i zwyciężyli we wspaniałym stylu, w przekonującym stylu, z dużą przewagą nad konkurentami. Pierwszy historyczny konkurs superduetów, bo to był superduet, bo to jest dwóch wspaniałych skoczków, Piotr Żyła i Dawid Kubacki.
No tak, mistrzowie świata, dzisiaj mistrzowie super duetów. Polska wygrywa rywalizację ostatecznie z przewagą trzynastu i dwóch dziesiątych punktu nad Austrią, ponad dwudziestu czterech punktów nad Japonią. Japonia z kolei o dwa i pół punktu wyprzedziła Niemcy, na piątym miejscu Słowenia, dopiero na szóstym Norwegia, która do nas straciła ponad pięćdziesiąt dwa punkty, potem Finlandia miejsce siódme i Szwajcaria na miejscu ósmym. Brawo! Polska zwycięża, dwieście punktów w klasyfikacji Pucharu Narodów dla biało-czerwonych. Bardzo, bardzo się cieszymy, bo to też dobry prognostyk przed jutrzejszymi kwalifikacjami, a potem konkursem indywidualnym.